Przestań.
Trasa S8 kontra ja, kontra pan Robert i Audi S8. Dobra. Ale idzie, o kurwa. Ja pierdolę.
O kurwa, ma się.
Dawaj, Łysy, na lewy, na lewy, ogień. Ogień w szopie. Będzie. 200. Kurwa 200, gdzie Łysy 200, kurwa, to bo ja zaraz, kurwa, zaraz będzie mój rekord życiowy prędkości. Dawaj, trąb go tam, prawym Łysy, Łysy prawem. Dawaj, kurwa.
Nie chcę nim szarżować.
Dawaj, ogień. Och, kurwa, idzie.
Jedzie. 220. Trzeba tu się zjazd.
Gdzie, kurwa, zjazd jeszcze? Paliwo mamy. Łysy, gdzie ty, kurwa, jedziesz?
No przecież chciałem wyjechać stąd.
No gdzie ty, kurwa, dalej? No tutaj nie nakręcisz, dawaj, kurwa.
Jak nie nakręcę?
No tu będziesz musiał zjechać do Połczyńskiej, żeby nawrócić.
No dobrze jadę. Ty kiciarzu.
Kurwa, ty już w tym momencie nie masz miny, wiesz? Ty, no ja. No i gdzie pojedziemy, Łysy? No kurwa, gdzie?
No w lewo. Tyle roboty jeszcze.